Co jest, jaki wielki mutant wilka? I właśnie dlatego miałem zamiar zacząć uciekać w pociągu. Pierwszą rzeczą, którą będziemy potrzebować, to jest większy plecak, a więc kupujemy go. Kupujemy. Dobra, mamy już większy plecak. Dobra widzowie, ja już jestem, a więc pierwsze musimy y, sprzedać sztabkę złota, żeby kupić chyba węgiel. Bierzemy. Bierzemy. Jo, pięćdziesiąt dolarów. Teraz musimy iść kupić węgiel. Tu stoi nasza lokomotywa. Tutaj. I kupujemy węgiel. Tyle, na ile nas będzie stać. Dobra, bierzemy worek. I zbieramy nasz węgiel. Dobra. Dobra, jesteśmy. Zobaczcie widzowie w ogóle, co tu pisze. Pisze. Tu pisze, y, wszyscy widzowie, którzy zostawią suba, są giga Ohio Skibidi Sigmami. Wyjmujemy z worka nasz węgiel. Dobra. Co się z tym węglem stało? No chcę go wyjąć. Nie no, no bez beki. Okej. Tu mamy drugi. Kurde. Gdzie jest trzeci? Idziemy z trzecim węglem na naszą pakę. No co jest? Mój węgiel! Nie, mój węgiel. Węgiel. Węgiel, chodź. O, nareszcie. Nie no, węgiel! Mamy już nasz węgiel. Dobra, mamy tyle paliwa. No tak z półtorej baka. Hmm. Gazety zostawimy tutaj. I jedziemy. Dobra, wyjechaliśmy z miasta. Do Meksyku mamy osiemdziesiąt kilometrów. Tu mamy pierwszy domek. Hmm. No taki opuszczony domek i robimy urbex. Mamy łopatę. Polecam. What? Tu są zombie. Jo, ja mogę je przez ścianę atakować. Nie no, ej. Leży jeden skibidi. Jeszcze dwa zostały. Ty, oknem próbują się wydostać. Wszystkie? Tak.
Mamy jakąś buteleczkę, was bierzemy. Będziecie na opał. Książkę, beczkę. Nie, co jest? Tu jest już zombie? Mamy pistolet maszynowy. Chodź tu. Dawaj na fejma. Mówiłam. Dawaj. Ha, leży. Dobra. E, dobra widzowie, a więc ja już znowu żyję. Zupgrade'owałem trochę mój pociąg. Węgiel jest, znowu mamy pół baka paliwa, pochodnie i drut kolczasty. Sam trochę nie wiem po co on, ale może pomoże. Dobra, jedziemy. Jak znowu dednę, tak samo jak wcześniej, od jakiegoś głupiego zombiaka, to masakra. Dobra, tam mamy znowu dom. Łopata w dłoń... Nie, tu jest. Tu jest bliższy. Zombiak jakiś N P C. Idziemy go wyjaśnić. Dobra. Nie. D D. Dobra, mamy go. Bierzemy. Tu mamy kolejnego zombiaka. Leży jeden z kibli. Bierzemy go. Jest tu jeszcze jakiś? Nie ma. Mamy czajnika. Coś jeszcze? Nie. Dobra, ale tam mamy następną chatkę, więc wsiadamy do pociągu. I pyk. I jedziemy tam. Tam jest kolejny zombie już. What? Czemu w ogóle te domki się palą? A no bo to jest jakaś epidemia zombie chyba. Już jeden biegnie. Dawaj, dawaj. Leży. Bierzemy go. I tam kolejny. No dawaj na fejna, dawaj, dawaj. Ile was tam jest w środku? Leży. Idziemy po tamtych. Tam jest jeszcze jeden albo dwóch. Dwóch. Mamy to. Jeszcze jakiś? Nie. Co my tu mamy? Olej z węża jakiś. Mm. Książkę na paliwo. I mamy jeszcze talerzyk, który możemy sprzedać. Dobra, lecimy do pociągu. Odłożymy jakieś rzeczy na pakę. Przykładowo ten obraz i książki. No kurde. I pyk. Wyjmujemy. O, to jest warte dość dużo chyba.
O kurde. Nie, mamy noc. To szybko do spalenia. Musimy jak najszybciej jechać. Bo tu zombiaki teraz będą się spawnić i jakieś, no dosłownie mutanty też. Gdzie jest ta książka? Nie wiem, ale jadę. Tam już jest chyba jakiś zombie za mną. Masakra. Ej, dobra, ta książka mi zniknęła, okej? Jest jedenasta po południu. Dobra, to my jedziemy. Co jest, jaki wielki mutant wilka? I właśnie dlatego miałem zamiar zacząć uciekać w pociągu. Bo jeszcze taki mutant by mnie dopadł. Masakra by była. Nie, paliw, paliwo mi się kończy. Powoli. Niech w końcu będzie dzień. Proszę. Nie no, widzowie, paliwo mi się skończyło. A tam wilkołak za mną biegnie. Wchodzę na pociąg. Może mnie ten dopadnie. Zobaczcie tego bydlaka. Co za bydle. Get out. Zostaw mnie. Widzowie, pomocy. Niech się w końcu robi ten dzień. On tu jest dalej? Ej, on tu jest czy zniknął? <laughs> Ja się boję teraz zejść. Książeczkę. No dobra, zniknął. Teraz ja serio sam nie wiem, jak tą noc przeżyłem. Ale muszę teraz mm, paliwo ogarnąć. Zombiaki się nadadzą. Bo czemu nie? Jeszcze zostało nam czte, y, prawie trz, no pre, y, trochę mniej niż cztery tysiące metrów do wioski. Kurde, te zombiaki prawie nic nie dały. To jest warte. Czajnik to jest y, śmieć, czyli mogę to spalić? Nie mogę. Nora. Ten obraz zostawię tu, bo on jest warty. Potem go sprzedam w wiosce. Nie no, mam coś jeszcze?
Dobra, dwa zombiaki. Dużo mi to nie da. Ale coś będzie. Mm, bierzemy go. I jedziemy dalej. Nie, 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 nie jedziemy. Tu mamy... Oknem wyszłem, okej. To mamy kolejnego zombiaka. What? Co to jest? Jakby kopalnia? I pyk. Ha, leży. Dobra. Zostaw mnie. Leży. Bierzemy ich. Może coś... To mamy wielkie opuszczone miasto zombie. Tu jest jeszcze jeden. Tu mamy węgiel. Nie, jednak dwa. Leży. Mamy węgiel za darmo. Oj, nie to. Weźmiemy. Krzesło. Dobra, lecimy do lokomotywy. I będziemy uciekać przed tym miastem, bo tam jest giga mocna armia zombie. Jak teraz znowu się zrobi noc, to ja mam przerąbane. To jakieś wilkołaki. Masakra. I to wszystko tu do spalenia. Teraz będę chyba jechał dłuższą podróż. Dobra. Chodź, zombiaku. Krzesło jeszcze. I ten kawałek węgla. Chodź. O. Coś jeszcze wokół mamy? Tak. Jeszcze dwa zombiaki. I jeszcze ostatni. Dobra, mamy pełny bak, nawet powyżej. Jedziemy. Wow, widzowie, zobaczcie, ja już dojeżdżam do naszego pierwszego miasta. Flaga, flaga Ameryki. Zatrzymujemy się. Jeszcze trochę podjadę. Ok, i teraz możemy sprzedać ten obraz i ten złoty talerz. Gdzie to się sprzedaje? Tam.
Dobra. Teraz musimy to tu położyć. No, tylko pięć dolców. W sumie lepsze to niż nic. Idziemy teraz jeszcze po ten talerzyk. I może coś kupimy, może nas będzie na coś stać. Bierzemy. Co jest? Ej, talerz. O. I idziemy tam. Może będzie więcej wart. Taki piękny talerz, a tylko dziesięć dolców był warty?